Tutaj może być. Hmm, co to może być? Niuniu pomoże mamusi. Pomożesz otwierać. Co to może być? Co to jest? Jakieś nutki? Co to jest? Co to babcia i dziadziuś przysłali?
Nutki.
Nutki. Patrzymy, co dalej z tymi nutkami. Chodź, zobaczymy, może to nie nutki. Spróbujemy tutaj otworzyć.
Moje, moje to nie nutki.
No może nie, chodź zobaczymy, co to może być. Zobaczymy, co...
Łaku, taku.
Rachu ciachu, rachu ciachu, otwieramy. Hmm. Chodź zobaczymy. Popatrz, pomożesz mamusi? Otworzymy. Co to może być?
A co to może być?
Spróbujemy przeczytać, co to jest.
Nie.
Co to może być?
Nie. Nie.
Nie. Patrzymy w tą stronę. Co to może być?
Co to jest napisane?
No to czytamy.
A, I, C,
L to L, L. Wygląda jak I, ale to L.
A, L, F, A, B, E, T,
Alfa.
B,
Bardzo ładnie. Otwieramy. Zobacz. A tu jakieś serduszka. Popatrz, co to jest. Serduszka. Próbujesz odkleić. Nie wiadomo, czy to się odklei. Chodź, zobaczymy, co to może być. Hmm. Co to jest za cyfra?
D,
Dwa. A ile Niuniu ma lat?
D,
Kochany Zacharku.
Nie.
Przeczytamy?
Nie.
Nie, czekaj, to chyba gr gra, czy nie gra?
G, O,
O, co to może być? Co to może być? Zobaczymy, co jest w środeczku. Popatrz. Naklejeczki.
Nie.
Jak nie naklejeczki? Naklejeczki.
Nie.
Nie naklejeczki. A popatrz, co to jest.
Ja.
Oho, ho, popatrz, jakie ładne.
A to to może być.
No to chodź zobaczymy, co to może być. Co to babcia przysłała? Co to może być? Wiesz, co to jest?
To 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 zapisała.
Co to może być?
To to babcia przysłała.
Czekoladki. Babcia i dziadziu. Babcia. A jak dziadziu ma na imię? Jak dziadziu ma na imię?
Malinowska.
To ciocia Malinowska, a dziadziuś jak ma na imię?
Kaziu.
Kasiu, tak, a ciocia Malinowska wróciła do Polski, tak? Pojechała do Polski. O, ty będziesz to uwielbiał. Mama to już wie. Popatrz, co to jest. To są te bajeczki, co ty uwielbiasz. Naklejeczki można przyklejać i odklejać. Ha, ha, ha. Będziemy to zaraz robić?
By czekolad.
Dwie czekoladki. A zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Popatrz. Ja nie mogę. Co to jest? Popatrz, Zacharuś.
Ten.
Popatrz, co to jest. Popatrz.
A to może być.
Chodź, otworzymy. Mamusia otworzy.
Tak.
Co to babcia przysłała? Popatrz. Babcia i dziadziu chyba wiedzą, co ty lubisz. Popatrz, co to może być. To mamusia tylko o ty. Zakręcamy. Poczekaj, mamusia tylko troszeczkę. Popatrz, co to jest. Co to jest? Można chyba układać wyrazy. Popatrz. I jest zi. Popatrz, są polskie literki. A co to jest za literka?
Trzy.
Bardzo ładnie. A ta?
Z.
Bardzo ładnie. Hej, a popatrz, co tu jest za literka?
A. U.
O, bardzo ładnie, o. A to jest jaka literka?
G.
Bardzo ładnie. Hmm, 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 bardzo ładnie.
To to nun.
Co to Niuniu napisał?
I.
Zaraz będziemy czytać, co to Niuniu.
To to nunu napisał.
M, P, S, Z, O, Ż. Chyba nie ma takiego wyrazu. Chyba nie ma takiego wyrazu. A poczekaj, a co to mamusia napisze?
D. A. Mi.
Co to za wyraz?
D. Dom.
Bardzo ładnie. A poczekaj, co my tutaj jeszcze napiszemy? Co my tutaj jeszcze napiszemy?
To to nunu napis.
Popatrz, co to jest za literka?
Dły.
Ły, bardzo ładnie. A to co to jest za literka?
L.
Bardzo ładnie, E.
To to nunu pisze.
Oho, ho, Niuniu pisze bardzo duże wyrazy.
N.
A co to mamusia napisała? Popatrz, co to może być? Przeczytasz?
Kot.
Bardzo ładnie, kot.
To to nunu napisał.
Niuniu napisał dkot. Dkot. Wiesz co, może krótsze zrobimy dwa?